12 lipca 2023, 7 rano. Stogi Wydmy 218. Pyk. Mamy 7 rano. Lipiec. Tu mamy domki, pole namiotowe, kempingi. Pyk, pyk, pyk. Motorek Rafałowy. Mój. Benelli. Tu mamy domek. No i idziemy na spacer. A, nie wiem, którędy. A, jest pięknie. Możesz iść, gdzie chcesz. No, tu są te domki. A, jest to duże. Słoneczko pięknie świeci. Cieplutko, choć jest 7 rano. Tam jest pomieszczenie, gdzie można jedzenie sobie robić. Bez problemu. Idziemy. Dobry. A, tu już mamy kampery. Domki z przyczepkami, a tu są już kampery. No, trochę ludzi jest. Pyk. I za chwilę słynny bar Muszelka. Świetlica.
Tak jak mówiłem, 15 po siódmej. Wygląda. Toalety. Pomieszczenie sanitarne. O. Plac zabaw. A tam już są domki już nowsze. I tam też troszeczkę widać. Ale tam już nie pójdziemy. Pyk. Jest bar Muszelka? Jest. 15 po siódmej jeszcze śniadania nie robią. A ja idę na śniadanie. Jajecznica. Pyszno. I piweczko. Recepcja. Cieplutko, piękna pogoda, tak jak mówiłem. 15 po siódmej. Pięknie. No, trzeba iść na śniadanie. Piwko wypić. Trochę zjeść. No i wijo na plażę. Tu mamy konkurencję Stogi. Park Stogi. Tu jest zaś numer 114. Park Stogi. I to jest piękne, że tu są wydmy i można spacerować po tych lasach. Znaczy, no, po wydmach nie można, ale jest to w takim lesie. Te domki, wszystko blisko natury. No po prostu pięknie. I blisko plaży. No. I dochodzimy do drogi prowadzącej na plażę.
Ile jest? 200 metrów. Tu jesteśmy na głównej drodze. Puściutko, tak jak mówiłem. Rano jest. Jest środa. Puściutko. Nie ma 8. O. Stamtąd się przyjeżdża. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Mamy pętlę tramwajową. Idziemy na plażę. Sōm my, sōm my. Hej. Świeże pieczywo, plac zabaw. Wszystko jeszcze pozamykane, tak jak mówię, 20 po 7, ale muzyczka gro. A tam zmierzamy. Malutkie, bo malutkie, ale fajne. Wejście. Pyk. No, już jesteśmy. A tu widać właśnie ogromną scenę. 14-15 lipca, ogromna impreza. Zobaczcie, co tu się odpierdziela. Połowę plaży wzięli. Słynne wydmy. Oczywiście nie deptamy. Nie wypróżniamy się. I piękna pogoda, słoneczko, ojej. Tak jak mówię, 7:30. Cieplutko, fajniutko. Tak to tu wszystko wygląda. No, a tu ładnie prace postępują.
Ogromno. Ale pogoda jeszcze lepsza. Piękna plaża Stogi. Tak mówię, 7 rano. Puściutko, ale cieplutko jest, cieplutko. Oczywiście w japonkach. Ciepło, fajnie. A, nie ma tak piasek. Morski piasek z Zatoki Gdańskiej. O, no patrz, ładnie tej plaży zajęli. I tak motorkami przez całą Polskę się przejechało gdzieś 11-12 godzin, ale dużo postojów było, na spokojnie się jechało. Między 7 a 8 tysięcy obrotów. I tak mówię, postoje, postoje. Jeszcze raz postoje. Ale pogoda dopisała. Była tako jak teraz. Piękno. 24 stopnie w trasie było. Więc idealnie. Nie za ciepło i do ludzi, i do silnika. Do ludzi. O, czyszczą plażę. Do traktorek. Pięknie, dzisiaj jest tak pięknie. Szeroko plaża, co? Kurde, idę, idę. I czyściutko, kosze, wszystko, kubły. Coś pięknego. Kurde, kiedy dojdę do tej wody? Jasny gwint. No, są minusy takiej szerokiej plaży. Jednak, kurde, trzeba iść i iść. Ale jest piękna. To trzeba przyznać. O, kurde, kiedy tam dojdę? No, wielko ta stocznia. O, kurde, ten port kontenerowy to jest ogromny. Kurde, zabierają coraz więcej plaży. Mamy, kurde. Udało się. O, zobaczymy, jaka woda. Czyściutko woda, fajnie. Szlapućkę widać. I cieplutko. O 7 rano? Wow. Szłoby się wykąpać. To bez problemu. No?
Pięknie. Dobra, dreptōmy na śniadanie. No jakie piwko? No już 8. godzina, to co? Ja sie piwa napić. No i już jesteśmy na deptaku. Na wejściu 26. Wychodzimy z plaży. Heja. Dbają, czyszczą. O. No, co ciekawe, jeszcze przez kolegę trochę drogę pomyliłem. Nadrobiłem ponad 40 kilometrów, więc siadając z motora, licznikowe mi pokazało ponad 700 kilometrów w dany dzień. Makabra. I motorki dały radę. Benelli, kochaniutki mój, spokojnie przywiezie i daj Boże odwiezie. Dzięki Bogu jesteśmy na Stogach. Dzięki Bogu. O, dzisiaj pogoda się chyba zapowiada bardzo ciepła, więc coś czuję, że już koło 9 już tu troszeczkę ludzi będzie. Później tym więcej ludzi. No i taka droga na Stogi. Pętla. Pętla tramwajowa. No to jest ostatni przystanek właśnie. Nie wiem, jaki to jest numer. Chyba 218 mi się wydaje. Przystanka. Pętla tramwajowa. No, coś pięknego. Puściutki parking. Tu mamy bezpłatny, a tam płatny, a doba od 7 do 19. Nie doba, tylko tam ileś godzin. 10 złotych. <laughs> To nie ma źle.
Tory tramwajowe i długa ulica do Stogōw. No i już jesteśmy prawie na miejscu. Już mōmy Kempingi Stogi Wydmy 218. Już piękne, znaczy piękne. Kurde, cudne zapachy sōm. Już sie kuchnia otwarła. Idziemy na śniadanie. Mamy pyszne gofry, które się będą otwierać do 9. Dzień dobry. Witam. Jajka sadzone, jajecznica i tosty. Śniadania. Idziemy na tosty i jajecznicę. 12 i 14 zł. Pysznie. No bo jajka sadzone. No tu sōm te najnowsze domki. Wersja all inclusive z toaletami. A w tych domkach były domki z tarasem. Też ładne, ale bez toalet. W tych też były. Bez tarasu. Tak to wygląda. Domeczki. No, wszystkie są takie same. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć domków. A tam my byliśmy rok temu. Dosłownie chyba w tamtym domeczku. Toalety i prysznice. Tak. Pyk. No, chyba trochę ludzi je. Kurde, gdzie my sōm? Chyba tam musimy iść. Wszędzie sōm takie punkty, gdzie można jedzenie zrobić. Tam na przykład. No i w końcu kamperek. Jedyneczka. Proszę. Jedyneczka. Benelok. Nowy ten Oxfordzik dostoł. Fajny ten pokrowiec, nowutka. Oxfordzik już drugi, który kupiłem w życiu. Jakiś Quadrom. Pyk. O. Zawiózł kochany motorek.
No nic. Zapraszam na Stogi. Życzę udanych wakacji i urlopów. Myślę, że jeśli będzie taka pogoda, to każdemu bez względu na miejsce udadzą się. Pozdrawiam, miłego ze Stogów Wydmy, Gdańsk. Heja. Urlop.